Smerfastyczne hity odpowiedział na mój film.
Фу, какая дрянь.
I jedyne co powiedział to, że szukam atencji, do tego wstawił na koniec cały mój film jak gdyby nigdy nic. Na początku filmu powiedział, że miałem jeden argument.
Pewien ziomek nagrał na mnie film, używając dosłownie jednego argumentu.
Nawet nie powiedział jaki. Oraz tak zmontował film, żeby jego oglądający by pomyślał, że go obrażam.
Robić przerw na samym początku.
Smerf z burdelu, matka, kurwa, ojciec alkoholik. Jak na to patrzę, to mam ochotę to spalić.
Przerw na samym początku, bo inaczej widz szybko straci zainteresowanie materiałem.
Omijając wcześniejszy fakt, to nagle w losowych momentach pojawia się takie gówno. Jakiś smerf z burdelu, matka, kurwa, ojciec alkoholik. Potem chwalił się swoją pseudodramą, która wyglądała tak, że rozgrywka śmierci powiedział, że ma się pierdolić.
Smerfastyczne hity? Się. Kim ty jesteś, smerfastyczne hity?
No i tyle, nie polecam tego kanału, do widzenia.
Фу, какая дрянь.
Pewien ziomek nagrał na mnie film, używając dosłownie jednego argumentu.
Pewnego dnia odkryłem pewien kanał o nazwie Smerfastyczne Hity i nie ma tam piosenek z Smerfów. W skrócie, filmy ziomka są nawet git, ale są rzeczy, które mnie denerwują. Przed tym powiem, że nie uważam się za jakiegoś wielkiego youtubera, którym nie jestem. Wracając, Smerfik myśli, że zna się na filmach i YouTubie. Szkoda, że tego nie widać po subskrypcjach i wyświetleniach.
Wiem, że mówię to do kogoś, kto ma około trzy razy więcej subów.
Wytknąłem jakiś błąd znacznie większemu kanałowi, który w swoje suby jednak musiał zbierać jakieś sześć lat.
Chciałbym po prostu powiedzieć, że wstęp musi być bardziej dynamiczny, nie powinno się robić przerw na samym początku.
Smerf z burdelu, matka, kurwa, ojciec alkoholik. Jak na to patrzę, to mam ochotę to spalić i zgadnijcie co?
Sera się o dosłownie jedną rzecz, najwyraźniej rage baituje. Dał tu jeszcze komentarz, w którym proszę rozgrywkę śmierci o sztuczną dramę, która, uwaga, wydarzyła się w przeciwieństwie do tego, co on myśli.
Smerfastyczne hity? Się. Kim ty jesteś, smerfastyczne hity?
W każdym razie nie dam tutaj linka do jego kanału, zamiast tego dam jego pełny film na koniec.
Have you been a good boy? I know you have. <laughs> Come on. Santa's got a surprise for you.
Pewnego dnia odkryłem pewien kanał o nazwie Smerfastyczne Hity i nie ma tam piosenek z Smerfów. W skrócie, filmy ziomka są nawet git, ale są rzeczy, które mnie denerwują. Przed tym powiem, że nie uważam się za jakiegoś wielkiego youtubera, którym nie jestem. Wracając, Smerfik myśli, że zna się na filmach i YouTubie. Szkoda, że tego nie widać po subskrypcjach i wyświetleniach.
E, witam w rozgrywce śmierci.
Wiem, że mówię to do kogoś, kto ma około trzy razy więcej subów niż ja, ale mi zdobycie tylu subskrypcji zajęło kilka miesięcy, natomiast on ma kanał od dwa tysiące trzynastego. Chciałbym po prostu powiedzieć, że wstęp musi być bardziej dynamiczny, nie powinno się robić przerw na samym początku, bo inaczej widz szybko straci zainteresowanie materiałem.
Omijając wcześniejszy fakt, to nagle w losowych momentach pojawia się takie gówno. Jakiś smerf z burdelu, matka, kurwa, ojciec alkoholik. Jak na to patrzę, to mam ochotę to spalić i zgadnijcie co? Oczywiście w najnowszym filmie widać, że już nie używa syntezatora mowy. No i resztę tego filmu gada o jakimś najwidoczniej niepełnosprawnym człowieku
O kurde, ale w nocy się posikałem na łóżku, posikałem się na łóżku.
i wyzywa go od Domino Gamera.
Wszystko się zgadza. Domino Gamer dwa zero.
To by było na tyle cze.